Zaczynamy dzisiaj naszego drugiego streama z Manor Lords. Dzisiaj głównym moim celem będzie zbudowanie kościoła. Troszkę nam się udało rozbudować wioskę w poprzednim odcinku. Mamy zbudowany spichlerz, skład, parcele mieszkalne. Jak widzicie, jest ich całkiem sporo. Mamy też obóz drwali, mamy tartak, chatę drwala. W oddali mamy tutaj obóz myśliwych, a tutaj mamy zbieraczy jagód. Czy oni się nie... O, tu są, tak. Chata zbieraczy. Dobra. No tak jak mówiłem, dzisiaj postaram się zbudować kościół. Mam nadzieję, że to się uda zrobić, bo ostatnio mieliśmy problem troszkę, ja miałem problem, nie? Ja miałem trochę problem z surowcami do tego, aby zbudować ten kościół. Zobaczymy, jak to dzisiaj wyjdzie. Dobra, surowce są. To sobie strzelimy kościółek tutaj. Dobra, mamy jedną rodzinę, która jest bez przydziału, czyli ona będzie nam to budowała. No dobra, to grajmy w takim razie. Przyszła zima, mamy grudzień, żarcia mamy na 4 miesiące, to dobrze. Opał mamy na 5 miesięcy. Zobaczmy, czy możemy kogoś tutaj zwolnić z pracy. Nie, ten tutaj już nie ma kogo. Opał jest zrobiony. No, drewno nam się przyda teraz, a w tartaku nie ma nikogo. Ale z 40 desek, dobra. W spichlerzu ziomek pracuje, w składzie nie mamy nikogo. Do składu nam się coś przyda. No dobra. Niech sobie zacznie się budować kościół, a my zobaczymy, czy możemy tu powiększyć nasze parcele mieszkalne. O, powiększenie przestrzeni mieszkalnej. No i wspaniale, to sobie to strzelimy od razu. Damy priorytet najwyższy. Po co nam po tym, że ktoś będzie budował kościół, jak nikogo dalej wolnego nie będzie. Dobra, przyspieszmy sobie troszkę. Myślę, że... Okej. Następnym krokiem będzie wydobycie tego... Kurczę, tego kamienia nie. Następnym krokiem będzie to, aby jak najwięcej rodzin zebrać i rozbudować nasze przybudówki. Bo gdy będziemy mieli te przybudówki, to wtedy będziemy mogli na spokojnie sobie będziemy mogli na spokojnie rozwijać wioskę, bo będziemy mieli po prostu jedzenie. O, 13 mięsa nam ukradli, no to sytuacja bardzo dynamicznie się zmieniła w tym momencie, bo nam jedzenie spadło, teraz mamy jedzenie na 2 miesiące, co jest trochę słabym wynikiem. No ale mam nadzieję, że mój myśliwy to ogarnie. Widzę, że gość coś tu przerabia. Jagód nie ma, bo nie ma być skąd teraz, prawda? Zobaczymy, czy tu może... To jest lipka, 5 jagód. Dobra, może ktoś tam pójdzie po to w końcu, jakiś pracownik spichlerza. <clears throat> Dobra, jestem bardzo ciekaw, jak ta parcela nam się tu rozwija.
Dobra, ona się rozbudowała, widzę, to dobrze. Wiem, że się kończy jedzenie, niestety. Dobra, mamy 50% aprobaty. To już jest jakiś plus. Także może uda nam się przetrwać do trochę, do marca, do cieplejszych miesięcy. O, no dobra, niech oni zbudują ten kościół. Zobaczymy, co będziemy mogli tutaj dalej zrobić. Jak tam w spichlerzu wygląda sprawa? Jagody. Dobra, mamy jagody. To dobrze. Jak wygląda sprawa z myśliwymi? Czy oni tutaj zbierają? Trzeba by było kogoś przerzucić, tak mi się wydaje, ale nie gościa ze spichlerzem, on jest bardzo przydatny. Strasznie mam wrażenie, mało, mało rodzin mam. Wszystko tak naprawdę prawie stoi puste. Dobra, drwal, kłód mamy 20. Dobra, jak gościu będziesz potrzebny, to ciebie tu przywołam. Teraz potrzebujemy zdecydowanie więcej żarcia. Dobra. To leć ty sobie do obozu myśliwych. Jak tam nasz kościół się buduje? O, całkiem nieźle. Widzę, że ta jedna rodzina, która zajmuje się budową, radzi sobie całkiem, całkiem przyzwoicie. Dobra, spichlerz tutaj cały czas wygląda źle. Chłopaki tu pracują, to mnie to cieszy bardzo. Dobra, to może w takim razie przejdźmy się po włościach. Zobaczmy, co tu jest ciekawego. No dobrze, tu pani... Aha, tu jest pani chyba jakaś koleżanka pana Mariusza Pudzianowskiego. Niesie te dechy, jakby to nic nie ważyło. No dobrze, dobrze. Że przebiegnijmy się kawałek, zobaczmy tutaj, jak to pięknie, pięknie, brudno i mokro wygląda. Lubię taki klimacik, wiecie? To jest coś, co mi naprawdę tak buduje jakiś taki niepokój, że jest zima, błoto, jest to nieprzyjemne takie środowisko, a jednak staramy się tutaj zbudować nasze miejsce do życia nowe. To mi się trochę kojarzy, ten taki klimat właśnie taki brudny z Medieval Dynasty. Bardzo fajna gierka, polecam. Może kiedyś też streama z niej zrobię, zobaczymy. Dobra, budowa kościoła. Co my tu mamy? Mamy bale drewna, tu widzę już są obciosane niektóre. Dobrze, czy coś tu się dzieje? Deski też są jakieś. No dobra, to nie pozostaje nic innego jak poczekać trochę. Dobra. O la la, jedzenie nam spada, jedzenie nam spada. Mało zasobów.
No tak, do magazynu, do składu nikt nie jest przypisany. Dobra, to może byśmy jeszcze kogoś tutaj... Ale mamy podakę, wam powiem szczerze. Dobra, to ty, gościu, leć teraz do składu. Pozbieraj trochę rzeczy. Dobra, parcela mieszkalna. No nie, no musimy ten poziom kościoła rozwinąć i no musimy zyskać jakieś kolejne rodziny, bo tak to wam powiem, kurczę, trochę lipa. Myślę, czy czasami nie za dużo tych domów postawiłem, chociaż no jak mogę postawić za dużo, skoro mamy bezdomność jeszcze na -2, co jest słabe bardzo. Dobra, ale już mamy... Oj, czemu to spadło? Mamy styczeń. Może jakoś dobujamy się do marca bez jakichś specjalnych strat. Dobra, tu mamy chatę zbieraczy. Dobra, teraz no w sumie nam zbieracz niepotrzebny, to niech ten... O, właśnie. Widzicie, znowu zaczyna się dziać to, co ostatnio się działo na streamie. Trochę nie rozumiem, dlaczego nagle gra traci FPS-y tak po prostu na potęgę w momencie po prostu z jakimś losowym. No nic, ale już jak pewnie wiecie, mam na to sposób. Szybko wgramy kolejny zapis. Teraz zapiszemy. Cyk, wracamy. Czytaj. Ogólnie zastanawiam się właśnie też, na czym to polega, bo tak jak wam mówiłem ostatnio, zdarza się to w losowych momentach i to się zdarza po raz kolejny i to znowu przy kolejnej aktualizacji, którą miałem, zdarza się częściej po aktualizacji niż przed, także jak w ogóle miałem jeden z pierwszych tych buildów, który został wypuszczony do Game Passa, gra hulała bez żadnego kwęknięcia, bez żadnej zawiechy, nic. Wszystko było super. Z kolejnymi update'ami <laughs> działa gorzej, co mnie <laughs> trochę zaskakuje, bo wydawać by się mogło, że jednak z każdym kolejnym update'em jednak gra będzie działać lepiej, nie? No a tak nie jest w sumie i to jest trochę zaskakujące. No cóż. Dobra, słuchajcie, mamy luty. Kościół nam się buduje. Mamy 1/4 budowy kościoła za nami. Spoko. Liczę na to, że jak ten kościół zbudujemy, to spełnimy jedną z zachcianek, naszych mieszkańców, jedną z udogodnień, czyli podskoczy nam wtedy poziom kościoła. Przepraszam, podskoczy nam wtedy poziom parceli i jeżeli spełnimy jeszcze ilość towarów na targu, czyli ubrania, no to wtedy będziemy mogli parcelę rozbudować. Dobra. Ile mamy golda? Mamy golda 50. Myślę, że w przypadku takim, że mamy dramatycznie mało jedzenia. Co nam się tu kończy? Kurde, skóry nam kradnie, to słabo. Dobra, idzie wiosna. Myślę, że warto rozbudować ogród warzywny. Myślę, że warto tutaj zbudować Kurnik i 10 golda sobie zostawimy na czarną godzinę. O, i patrzcie, już nam aprobata rośnie, różnorodność jedzenia. Wspaniale. No, to cieszy, to cieszy, także jeszcze tylko liczę na to, że jakaś radosna rodzinka się wprowadzi. Patrzcie, już mamy 11 mięsa, 3 jagody, teraz jagody się pojawią, bo robi się cieplej. Trzeba będzie poczekać na to. O, wspaniale, nowa rodzina się wprowadziła. No to jest super armia. Armia innego władcy. No dobra, niech sobie tam idą, no co tam. My później będziemy się zajmować przejmowaniem ich terenów. Dobra. Wracamy do naszej miejscowości. A w sumie to możemy teraz zmienić nawet może nazwę. Zmienimy na Filipowo. A co tam? Trochę brzmi jak z plebanii, takie mam wrażenie. Ale dobra, zachowajmy może czcionkę, już to było z kapslokiem. Filipowo. Dobra. Niech tak będzie. Elegancja Francja, dobra. Fajnie, że mamy teraz te dwie rodziny. Jedną na pewno zostawimy na tym, żeby budowała, a drugą myślę, żebyśmy mogli gdzieś tutaj wrzucić do jakichś rodzin pracujących. Nam by się teraz przydało... O matko, co tu się dzieje w tej mapie? Gdzie oni są? Tutaj siedzą. No dobra, to daleko, daleko. Dobra, widzę, że stream z Manor Lords mnie średnio lubi. <laughs> Ale no, zaraz myślę, że to się znowu ładnie ogarnie. Wiecie co, ja chyba po prostu będę się bawił ustawieniami, bo to jest coś ewidentnie nie halo. To też zaskakujące, że to trwa tak w regularnych odstępach czasu. Mam wrażenie, co 5 minut? Co się dzieje w te 5 minut nagle, nie? No dobra, wracamy do naszej rozgrywki. Kościół nam się pięknie buduje. Miejscowość też się rozbudowuje. O, teraz nawet nie pomogło. <laughs> Teraz nawet nie pomogło wgranie save'a. No to teraz to już w ogóle jestem zaskoczony. To jak to będzie tak wyglądało, to mili moi, bo sobie odpuścimy rozgrywkę w Manor Lords niedługo, bo no tak to nie może wyglądać. Zdecydowanie tak to nie może wyglądać. Czytamy jeszcze raz i będziemy grać do kolejnej zawiechy, a wtedy na kolejnego streama ja będę chyba musiał naprawdę pogrzebać w ustawieniach srogo, sprawdzić, czy może jak coś... O lala, no nie. No nie, moi drodzy, tutaj jest coś, coś jest bardzo, bardzo nie halo.
No dobrze, to ja myślę, że nie ma co tutaj teraz was męczyć tym. Wrócimy za chwilę z kolejnym streamem, z kolejnej gry, a do Manor Lords wrócimy najprawdopodobniej jutro o poranku. Ja pobawię się ustawieniami w grze. <clears throat> No i zobaczymy, czy to coś zmieni na lepsze, czy też nie. Jeżeli nie, no to chyba będziemy sobie powoli odpuszczać Manor Lords, chociaż bardzo bym nie chciał, bo lubię tę grę, ale no mam nadzieję, że pogrzebanie w ustawieniach przyniesie jakiś pozytywny efekt, także na razie z Manor Lords kończymy na dzisiaj, wrócimy do niego jutro, a za chwilę rozpoczniemy jakiegoś innego streama z innej ciekawej gry. Dzięki.